Niepokalane Poczęcie Maryi wiążą się dwa wydarzenia, poprzez które Matka Boża zechciała łaskawie wkroczyć w naszą historię, by objawić nam swoją szczególną miłość. Może relacje te skłonią kogoś do oddania szczególnej czci Matce Bożej w tym dniu i nauczą go szukać ratunku w jej niepokalanym sercu, przed którego potęgą drży szatan. 27 listopada 1830 roku w sobotę, przed pierwszą niedzielą Adwentu, Matka Najświętsza objawiła się świętej Katarzynie Labouré. Była ona wówczas nowicjuszką u sióstr Szarytek w klasztorze przy ulicy du Bac w Paryżu. Poprosiła ją między innymi o wybicie medalika według ukazanego modelu, obiecując, że osoby, które będą go nosić z ufnością, otrzymają wielkie łaski. Młoda nowicjuszka tak opisała to wydarzenie. W czasie rozmyślania usłyszałam jakby szelest w chórze. Popatrzyłam w kierunku ołtarza. Tam ujrzałam Najświętszą Pannę. Stała ubrana w jedwabną suknię, stopy opierała na półkuli, opasanej splotami węża. W rękach uniesionych do wysokości piersi trzymała swobodnie glob ziemski, a oczy wzniosła ku niebu. Cała jej postać tchnęła tak niezwykłym pięknem, że nie umiałabym tego opisać. Najświętsza Panna spuściła wzrok i spojrzała na mnie. Usłyszałam głos mówiący: kula, którą widzisz, przedstawia cały świat. Po chwili glob zniknął, a Matka Boża wyciągnęła ręce, jakby chciała wszystko ogarnąć. Spływały z nich promienie tak jasne, że wszystko ginęło w poświacie. Potem ukazał się dokoła postaci owalny napis ze złotych liter. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Wówczas usłyszałam wyjaśnienie. Promienie, które widzisz, są symbolem licznych łask, jakie zsyłam na osoby, które mnie o nie proszą. Postaraj się o wybicie medalu z tym moim obrazem i napisem. A ktokolwiek będzie go ze czcią i ufnością nosił, otrzyma mnóstwo łask Bożych. W tej chwili obraz jakby się odwrócił. Zobaczyłam jego drugą stronę. W otoku 12 gwiazd nad literą M widniał krzyż, a pod tym dwa serca, jedno otoczone cierniową koroną, drugie natomiast przebite mieczem. Zrozumiałam, że były to serca Jezusa i Maryi.
Noszący medalik Najświętszej Panny ukazany świętej Katarzynie otrzymali tak wiele niezwykłych łask, że szybko nazwano go cudownym medalikiem. Ona sama, oddając się do dyspozycji niepokalanemu sercu Maryi i wypełniając do końca życia pokorne posługi przy ludziach starych, a łaską wizji dzieląc się jedynie ze spowiednikiem, osiągnęła świętość. Cudowny medalik nosiła też ze czcią święta Bernadeta z Lourdes w czasie, gdy ujrzała Najświętszą Pannę. Także święty Maksymilian Kolbe, gdy założył rycerstwo Niepokalanej, właśnie ten medalik obrał za szczególny znak stowarzyszenia. Z dniem 8 grudnia, w którym czcimy Niepokalane Poczęcie Maryi, wiąże się też inne objawienie, które miało miejsce we Włoszech. W latach 1947 do 1976 pielęgniarka Pierina Gilli doświadczała objawień w Montichiari Fontanelle w okolicach Bresci. Matka Boża przedstawiła się jej jako róża duchowna oraz jako Matka Kościoła. Główne jej wezwanie streszczało się w błaganiu modlitwy, zadośćuczynienia, pokuty. Jej największą troską była modlitwa za kapłanów tracących wiarę, dopuszczających się zdrady powołania. Pragnęła rozwoju szczególnego nabożeństwa do Niepokalanego Serca i czczenia jej pod wezwaniem Róży Duchownej w instytutach religijnych i zakonach. W roku 1947, zapowiadając swe zjawienie na dzień 8 grudnia, ogłosiła, iż czas ten pomiędzy godziną 12 a 13 wyznaczy godzinę szczególnej łaski dla świata. Powiedziała: jestem Niepokalane Poczęcie, jestem Maryją pełną łaski, matką mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Przez moje przybycie do Montichiari życzę sobie, aby mnie wzywano i czczono jako różę duchowną. Życzę sobie, by każdego roku 8 grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Przez to nabożeństwo ześlę niezliczone łaski dla ciała i duszy. Moim życzeniem jest, aby ta godzina łaski została upowszechniona i żeby cały świat się o tym dowiedział. Kto w tym czasie będzie się modlił w kościele lub w domu i wyleje łzy żalu, znajdzie pewną pomoc i uzyska z mojego serca opiekę i łaski. Mam przygotowany bezmiar łask dla wszystkich dzieci, które słuchają mojego głosu i te moje życzenia biorą sobie do serca.
Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę niezliczone łaski dla duszy i ciała, będą liczne nawrócenia. Pan, mój boski Syn Jezus, okaże wielkie miłosierdzie, jeżeli dobrzy ludzie będą się modlić za swych grzesznych braci.
Polski kardynał Sapieha. Urodził się 14 maja. 14 maja. Był przyjacielem polskiego papieża Piusa X. Pius X udzielał mu święceń biskupich na biskupa Krakowa. Było to dokładnie 17 grudnia 1911 roku. Polski papież Pius X, jego kuzyn Leopold Moczygemba, niezwykły apostoł w Ameryce. Niepokalanego Poczęcia. Nasz biskupie, nasz kardynale Sapieha, ostatni kardynale, nasz święty papieżu Piusie X. Byliście świadkami ogłoszenia dogmatu Niepokalanego Poczęcia. Król, cesarz, wnuk polskiej królowej Eleonory, rodzice francuskiej królowej, ściętej 16 października 1793 roku, w rocznicę objawienia się świętego Michała Archanioła we Francji, w zamku świętego Michała Archanioła.